Strony Oskar Kolano, siema.
Tak, może
Witam was w piątym odcinku z serii
Idziemy do miejsca? Restauracja miała cenę wejścia za 100 głowy.
Minecraft Nie zgiń, nie zgiń, #20.
Chyba Ja planuję spędzić dzień ze swoim spokojnym.
No, proszę was do czwartego. Live tam był.
Powiedzieć,
Live? Co?
Przyszło jeszcze
Jak chodziło o live, to jest czwartym złączony. A jak chodzi o inne rzeczy, to
Wszystko
też złączam czwartym.
To
No. Będzie. Zaraz zobaczycie coś, a ja nie będę. Daj suba, daj suba, daj suba, bo ci się. Daj tego suba. Daj. Daj tego. Wiesz? To dobrze.
Było tak późno, to zamknęliśmy.
Jak już obejrzeliście, to super.
Trzeba rodzinę. Rozumiem, że to jest Potem to też
Super. I jak to? A.
Jest
No. Niestety piąty niby odcinek mi się nie załadował, więc to jest piąty. Miał być szósty. Nieważne.
Co dlaczego?
Nie przedłużam, więc gramy. Mir teraz. No. Super. Trochę. No jest to czwartym. Jest pokazane, że o co chodziło, bo przecież już mam tyle klocków. Czwartym to już na pewno było. To czwarty jest. Tutaj obiecuję wam, ten odcinek nie będzie za długi, bo długo się przetwarza. Nie na YouTubie, tylko też załadowanie tego wszystkiego, no. Wyłączę autokonto. Tylko tak
W ogóle.
mi jest, nie powiem tylko, żeby było jakoś tam lepiej to zrobić. No. Nic mi się tutaj nie chowa oprócz nie przyjdę po prostu.
Mieliśmy próbujemy zdobyć Ancient Debris. To no, nie wiem, czy mam polsku to tłumaczyć. No chyba wiecie, o co mi chodzi. Takie coś, gdzie była zbroja. Kiedyś nagrywałem. Na kilof miałem taki. No.
Nie zniszczyłbym jej do cholery.
Okej. Idziemy na razie szukać diamencików. Jeju, jak powoli. Po prawej stronie już tu pochodni. Więc...
Dziękuję wam za ratunek.
No o wiele szybciej.
Ja nie miałem.
Ajajaj. Dobra. Za późno nagrywałem. Szybko od wody jeszcze ja. Dobra, cięcie, zobaczymy, jak pójdziemy. Patrzcie, tutaj jest miejsce, gdzie mogłem zginąć, ale nie zginąłem.
Dlatego jedyne co
O, dobrze. No to też się przyda. Dobra, cięcie. A, nie zabrałem pochodni. Więc... Powrótka na kurę. Zobaczymy się na... No, już zabrałem pochodnie, więc wracamy na dół. Patrz, to jest to diamencików, więc co? Co może powiedzieć? Coś innego robimy. <laughs> Przed chwilą się paliłem. No to co? Pa.